Raz. Smutek człowieka. Niemiłe doświadczenie emocjonalne. Każdy człowiek w swoim życiu przeżywa smutek. A wiele ludzi w swoim życiu zbyt intensywnie go przeżywa. Smutek emocjonalny wypływa z tego, że doświadczasz coś przykrego. Coś przykrego dla swojego życia. Nazywam się Paweł Larma i przyjechałem z Gdańska. Jestem ewangelistą. Ewangelistą, który głosi pełną Ewangelię. O tym, byś wiedział, o tym byś wiedział, że smutek, który przeżywasz, nie musi być twoim udziałem. Że smutek, który przeżywasz w swoich emocjach, może skończyć dziś swój bieg. I może wiele myśli powraca do twojego życia, wiele przykrych sytuacji, lecz ty dziś możesz być wolny od tego, od tych przykrych doświadczeń, od tych powracających myśli. To jest wszystko to. Jedna rzecz, jeśli skierujesz swoje wzrok na Jezusa Chrystusa. Jeśli skierujesz swój wzrok na Jezusa Chrystusa. Ja kiedyś Go nie znałem. W ogóle. Jego osoby. W ogóle Go nie znałem. Lecz kiedyś powstało pragnienie w moim sercu, by poznać Jego. By poznać zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Nie takiego, jakie pokazuje Kościół współczesny, lecz takiego, który zmartwychwstał w ciele. Takiego, który poruszał się kiedyś na ziemi. Tak samo On dziś jest dostępny dla ciebie. Tak samo dziś. To nic trudnego zawołać do Niego i powiedzieć, że Go potrzebujesz. Ja jestem człowiekiem, który realnie Go poznał, realnie, namacalnie. Kiedyś zawołałem do Niego i On przyszedł ze swoim Duchem Świętym i zobaczyłem, że to osoba, że to nie jakaś religijna postać, że to nie to, co nauczyłem się od dziecka, że to było nie to. Ja odczułem, że to jest osoba. Jego Duch Święty przyszedł do mojego życia i zmienił je, wywrócił je do góry nogami.
On zmienił moje myślenie. On wypełnił moje serce swoją miłością. Jezus, On jest dziś żywy i dostępny dla ciebie. I bez względu to, co myśleć możesz najgorszego o mnie, wiedz jedno, On ciebie kocha. Jezus, czysta miłość, On ciebie kocha. I może przeżywasz wiele rzeczy. I może przeżywasz trudne sytuacje. Dziś jest dla ciebie rozwiązanie. Wezwij świętego imienia Jezus, a On przyjdzie w odpowiedzi na twoją modlitwę, w odpowiedzi na proste twoje wołanie z serca. I On usunie twój smutek, On usunie twój ból, On usunie twoją rozterkę, twoją rozterkę. Wtedy spadną kilogramy z twojego serca i poczujesz się lekko. Słowo Boże nam mówi, że On jest tym, który leczy ludzkie serca. On leczy je, uzdrawia swoją miłością. Jeśli ty dziś nie spotkałeś się nigdy z osobą zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, tego, który jest żywy, i nie masz tej pewności, że po swojej śmierci będziesz z Nim, pójdziesz do piekła. Tak nam mówi Słowo Boże w liście do Hebrajczyków, że człowiek jeden raz na tej ziemi się rodzi, jeden raz umiera, a potem sąd. I później po śmierci nikt za ciebie nic nie wykupi. Później po śmierci nic za ciebie nie wykupi. Jeśli twoje imię nie będzie zapisane w Księdze Życia, pójdziesz na wieczność z Lucyferem. Lecz ty dziś możesz zmienić bieg tej decyzji. Ty dziś możesz zaradzić temu. Możesz wezwać świętego imienia Jezus. Świętego imienia Jezus. Jeśli uczynisz to szczerze z serca, gwarantuję ci, że przyjdzie Duch Święty swojej osobie i zobaczysz, że to osoba, że Jezus to osoba, że Duch Święty to osoba i nie będziesz musiał żadnych innych pośredników do tego włączać. Ty przychodzisz do Niego sam na sam, tak jak przyszłem kiedyś ja. Sam na sam. Z determinacji mojego serca zawołałem Jego. Z determinacji, z pragnienia i przyszedł Jezus, zmartwychwstały Bóg. Zmartwychwstały, niereligijny jakiś Bóg, który jest na krzyżu. Nie taki Bóg, którego nauczyłeś się gdzieś co niedziela, co niedziela. Ja też kiedyś co niedziela słyszałem o Jezusie. Ja też co niedziela kiedyś słyszałem o tym, co mówił ksiądz, o tym, co mówił pastor. Słyszałem, lecz olewałem to wszystko. Miałem w tyłku tak przysłowiowym osobę Jezusa Chrystusa. I powiedziałem, że Go przepraszam za to, że tyle lat Go olewałem. Ja mu to powiedziałem, że Go przepraszam za moje życie. Bo pomimo to, że wiele wiadomości miałem w głowie, ja przeprosiłem Go za to, że Go nie znam, za to, że mam olewcze podejście do Niego. Czy ty Go znasz tak naprawdę? Czy tak naprawdę Go znasz? Czy poznałeś Go intymnie, realnie, namacalnie? To żywy Bóg, On jest blisko ciebie, blisko o krok twojej decyzji. Jeśli ty zwrócisz się ku Niemu, On wyciągnie swoją rękę i wyciągnie cię z każdego bagna, w którym jesteś. Z każdego bagna.
On jest blisko ciebie, blisko. On odpowiada na serca skruszone. On odpowiada na proste relacje serca z sercem. Nie musisz się do Niego modlić poprzez jakichś pośredników, czy przez to, co się wyuczyłeś. Wystarczy, że będziesz z Nim rozmawiał jak z najlepszym przyjacielem. On jest bliższy dla ciebie niż ojciec i matka. Mogą cię wszyscy opuścić, mogą cię wszyscy zostawić i możesz czuć się rozczarowany, porzucony, zaniedbany. Lecz Jezus Chrystus jest blisko ciebie. On chce wypełnić twoje życie swoją miłością. On chce, byś był na wieczność z Nim, nie w piekle z Lucyferem, bo piekło całe jest dobrych ludzi. Gdy staniesz przed tronem Bożym, będziesz musiał zweryfikować swoje serce i powiedzieć, czy znasz Jezusa, czy masz tę pewność, że po swojej śmierci będziesz z Nim. Czy masz tę pewność? Słowo Boże nam mówi, że On przybił do krzyża list dłużny, który zwracał się przeciwko nam. Bóg nie ma do ciebie żalu. Bóg nie ma za złe nic ku tobie. Co w swoim życiu zrobiłeś złego lub dobrego. On wciąż na ciebie czeka. On wciąż na ciebie czeka. Lecz On chce, byś ty sam przyznał się, że żyłeś bez Niego, że wiele lat, może wiele lat lekceważyłeś Jego osobę. I Kościół to są ludzie, którzy są odrodzeni z Jego Świętego Ducha. W liście do Koryntian jest napisane, że kto narodzi się z Jego Świętego Ducha, ten będzie nowym stworzeniem. Nowym stworzeniem. Gdy Jezus kiedyś nauczał w synagodze, parę tysięcy lat temu przyszedł do Niego dostojnik żydowski o imieniu Nikodem. I on wiedział, miał przeczucie w sercu i przeświadczenie, że Jezus to Mesjasz. I się spytał: Panie, skoro Ty jesteś tym, za kogo się podajesz, jak mam Ciebie poznać? A Jezus powiedział: Nikodemie, tyle lat jesteś wierzącym, a nie wiesz. On mu powiedział, że jeśli się nie narodzisz na nowo z, do, z wody i z ducha, nie możesz ujrzeć mojego królestwa. On może myślał, że ma powtórnie wejść do łona matki. On napis, powiedział mu, że jeśli się musisz narodzić na nowo ze Świętego Ducha, tak jak nie widzisz wiatru, jak wieje, tak jak nie widzisz wiatru, jak wieje i nie możesz spojrzeć słońcem, tak jest z tymi, którzy się narodzili z Bożego Ducha. W Ewangelii Jana jest napisane, że tym, którzy Go przyjmą, On da prawo stać się dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jezus. Jezus, jedyny cel twojego życia, który odniesie ci zwycięstwo, który da ci zwycięstwo. I ty nie pozwól, by diabeł niszczył twoje życie poprzez rozbite małżeństwo, poprzez długi, poprzez różne używki, poprzez alkohol. Bóg nie jest twórcą tego wszystkiego, co się dzieje w tym świecie.
Bóg nie jest twórcą wszystkiego, co się dzieje w tym świecie. Twórcą większości rzeczy negatywnych, traumatycznych, różnego rodzaju, które wnoszą niebezpieczeństwo dla życia człowieka. Różne rzeczy, które odzwierciedlają źle na człowieka. Twórcą ich jest diabeł, Lucyfer i jego demony. Lecz Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty pokonał śmierć, pokonał diabła. On tam odniósł zwycięstwo. On dokonał wymiany. Zamiast nas tam zawisł. Życie za życie. Poprzez to, że Jego krew się przelała, On tam na swoje barki wziął każdą chorobę. Każdą chorobę tej ziemi, każdą chorobę całego świata. Byś dziś nie musiał chorować. Choroba na ziemi jest nielegalnie. Nielegalnie, bo Bóg tak nie stworzył człowieka, by chorował. On stworzył człowieka doskonałego w ogrodzie Eden, bez chorób. Ty dziś możesz być osobą, która będzie uzdrowiona przez ofiarę Jezusa Chrystusa. Wystarczy, że zgodzisz się z tym, co mówię, że Jezus dokonał wymiany na krzyżu Golgoty. Że zaakceptujesz to, że On poszedł za ciebie na krzyż. On, gdy tam szedł Jerozolimą, czuł ból, on miał uczucia, on czuł ból, on był zbiczowany, zrujnowany. Jego ciało mocno było wycieńczone. On drogę, która miała sześćset metrów, pokonywał z półtora godziny czasu. Tak bardzo był zdruzgotanym człowiekiem. I on to zrobił z miłości dla każdego człowieka. Z miłości poszedł na krzyż. Z miłości. I może to nie pojmuje swoim ro- rozumem, bo większość ludzi bagatelizuje to, gdy słyszy Ewangelię, gdy słyszy zmienione życie człowieka. Lecz to jest dostępne dzisiaj o akt twojej decyzji. To jest takie proste, żeby nie komplikować tego w głowie, lecz powiedzieć, że go potrzebujesz. On da ci się poznać. On da ci się poznać. On powiedział w Ewangelii, że oto stoi u drzwi i kołacze. Jeśli kto otworzy mu drzwi serca, on wejdzie do niego i będzie wieczerzał. To dobry ojciec, to niezły ojciec. Nie bierz Boga pod kontekstem tego, co widzisz na ziemi. On tak cię nie stworzył. To czysta miłość. Czysta miłość. Jezus chce dać ci swoją miłość, twoje serce. Chce ożywić cię, chce cię uzdrowić, chce dać ci wolność. Wolność. Możesz być wolnym człowiekiem od różnych rzeczy swojego życia. I tak jak mówiłem na początku, że wielu ludzi zmaga się ze smutkiem i z różnymi przeżyciami, które nastąpiły poprzez przepływ wielu lat jego życia i ciągle wracają myśli, i ciągle wracają przeżycia, i ciągle ci smutno, i ciągle ci jest niewesoło. Dziś możesz stać się człowiekiem, który odniesie zwycięstwo. Wezwij świętego imienia Jezus, a On przyjdzie do ciebie ze swoim Duchem Świętym i wyciągnie cię ze trudnej sytuacji i usunie każdy ciężar z twojego serca. Z każdy ciężar z twojego serca. My jesteśmy ludźmi, którzy Go szczerze, realnie i namacalnie poznali.
Ewangelizujemy w każdej części Polski. Uzdrawiamy chorych, uwalniamy zniewolonych, dajemy życie ludziom, podnosimy ich do rangi zwycięzcy. Tak samo jak my otrzymaliśmy, tak samo chcemy dać ludziom, bo Słowo Boże mówi, że darmo wzięliście, darmo dawajcie. My nie bierzemy za to kasy, że głosimy Ewangelię. Czynimy to z miłości. Tak jak Jezus powiedział, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy, dobrowolnie, nie pod przymusem, kto uwierzy poprzez akt swojej decyzji, ten będzie uratowany. Będzie uratowany i uzyska cel swojego życia, życie wieczne z Jezusem. Albo twoje życie będzie wieczne z Jezusem, albo twoje życie będzie wieczne z Lucyferem. Nie ma nic innego. Ty dokonujesz wyboru. I nie wiem, jak wielka odległość łączy ciebie od podjęcia tej decyzji. Lecz ty dziś, ty dziś, właśnie ósmego maja, święto zwycięstwa. Dziś odbywa się narodowe święto zwycięstwa Polski nad drugą wojną światową. Ty dziś możesz odnieść święto zwycięstwa o tym, że uczynisz Jezusa swoim Panem. I wtedy możesz być zwycięzcą, tak jak On został zwycięzcą. On pokonał śmierć. On zmiażdżył diabłu głowę. On jest tu obecny na tym miejscu. Słowo Boże mówi, że gdzie dwaj lub trzej zebrani w imię Jezus, tam On jest na tym miejscu. I On chce dziś zmienić twoje życie. On nie chce zrobić z ciebie jakiegoś religijnego człowieka. On chce twojego serce. Chce twoje serce odnowić poprzez to, że przyjdzie do twojego serca. Poprzez to, że zagości do twojego serca. Nie pytam się, czy byłeś u bierzmowania, czy o pierwszej komunii. Ja się tego ciebie nie pytam, bo ja nie jestem religijną osobą. Ja też kiedyś poszłem i do komunii świętej i wszędzie, jak byłem małym dzieckiem. Lecz nie znałem Jezusa. Lecz co było przełomowym momentem? Przełomowym momentem było, że moje serce zwróciłem do Niego. Uznałem, że jestem grzesznikiem. Klękłem na moje kolana i zawołałem szczerze z serca, żeby przyszedł i zmienił mojego, moje życie, by dał mi się poznać. I możecie wierzyć albo nie, przyszedł Jezus Chrystus ze swoim Duchem Świętym. Tam, gdzie byłem w pomieszczeniu. Ja Go nie widziałem, ale odczułem potężnie Jego obecność. Moje ciało zaczęło drżeć. Odczułem, że Boża miłość i Jego Duch wypełnił moje serce. Jeśli ktoś jest odrodzony z Bożego Ducha, wie, o czym mówię. Jeśli ktoś nie jest odrodzony, myśli, że gościu zbzikował. Nie zbzikowałem. Bo tak samo jak pierwsi apostołowie kiedyś głosili na placach publicznie Ewangelię, tak samo my dziś głosimy Ewangelię. Po to, żeby człowiek wiedział, że jest dla niego ratunek od śmierci i od piekła, że jest dla niego wolność, że jest dla niego zwycięstwo, że jest dla niego wyswobodzenie ze kajdan diabła, że jest dla niego wyswobodzenie ze kajdan diabła, bo diabeł będzie ci oszukiwał i będzie ci podawał kłamstwo jako prawdę, byś w to mógł uwierzyć. Lecz ty nie będziesz miał tej pewności, że po śmierci będziesz z Jezusem.
Jeśli jesteś chory, a słyszysz mój głos, możesz podejść do, do mnie, gdy skończę głosić. Pod naszymi rękami ludzie byli uzdrawiani z różnych chorób. Ludzie się budzili ze śpiączek w długotrwałych szpitalach. Ludziom regenerowały się części ciała, które były do amputacji. Wątroby, nerki, trzustki. Tak to się stało. Ludziom rosły nogi, które były krótsze, po trzy cztery centymetry. Może myślisz sobie, że gościu gada bzdury. Mówię ci o cudotwórczej mocy Jezusa, Ducha Świętego. Duch Święty chce dotknąć twoje ciało. Nawet nie musisz w to wierzyć, co ci mówię. Wystarczy się zgodzić z tym, że wypróbujesz mnie z tym, co mówię. A zobaczysz, że twoje ciało może być zdrowe. Nie uleczone, lecz uzdrowione cudotwórczą mocą Jezusa Chrystusa. Dziś dokonaj dobrego wyboru. Dokonaj dobrego wyboru, a zobaczysz, że jeśli zweryfikujesz swoje serce i pomyślisz szczerze, jeśli to jest prawda o tym, co mówi ten chłopak tutaj przy fontannie w Elblągu, chcę Ciebie poznać, żywy Boże, chcę Ciebie poznać, Jezusie zmartwychwstały. Jeśli tak uczynisz z serca, gwarantuję Ci, że przyjdzie Duch Święty, zagości w Twoim sercu i odczujesz, że wszystko się zmienia. Że wszystko się zmienia. On Ciebie gdzieś nie naprawi. On zmieni Twoje myślenie. Usunie z Twojego umysłu pewne myśli, które nie są z Niego. Wleje Ci w twoje, w twoje serce swoją miłość bezwarunkową i zaczniesz postrzegać inaczej świat. Zaczniesz postrzegać inaczej rzeczy i zobaczysz, że relacja z Nim to bliska, intymna relacja serce-serce. To nie jest coś wyuczonego. Do Niego przychodzi sercem i On chce zagościć tam. On chce Ciebie zapieczętować na dzień przyjścia Jego. Korabasidi obrondoro sibia. Jeśli Cię przykuwa to, to o czym mówię, nie bagatelizuj tego, lecz dziś dokonaj dobrego wyboru. Wezwij imienia Jezus. Wezwij Go. On przyjdzie do Ciebie. Duch Święty, i odmieni Twoje życie. Odmieni je na lepsze, na życie wieczne, nie na życie w piekle z Lucyferem, bo piekło jest realne. Nie bagatelizuj tego, co słyszysz. Wystarczy, że otworzysz objawienie Jana, a tam możesz przeczytać o niebie i piekle. I to, co mówię, jest prawdą. Nazywam się Paweł Larma. Jestem ewangelistą, przyjechałem z Gdańska z moją żoną Barbarą. Jeśli masz jakieś pytania, możesz podejść.